Nazywam się Michael Hutchison i jestem założycielem oraz C E O Incruises.
Is Michael Hutchison. I'm the founder and C E O at Incruises. We are the fastest growing vacation travel community in the world with partner members in over a hundred fifty countries.
Jesteśmy najszybciej rosnącą społecznością wakacyjno-turystyczną na świecie, z partnerami i członkami w ponad stu pięćdziesięciu krajach. Nasza niezachwiana, śmiała wizja to zmieniać ludzkie życie i sprawić, aby świat stał się lepszym miejscem do życia.
Our unstoppable, bold vision is to enrich lives and make the world a better place to live. Thank you for considering our fun and genuine membership offer.
Dziękuję za to, że wziąłeś pod uwagę naszą wspaniałą, oryginalną ofertę członkowstwa i pozwól, że wytłumaczę Ci, jak prosto działa członkowstwo w naszej firmie.
Let me explain how our simple membership works. Our members pay only one hundred U S dollars per month.
Nasi członkowie płacą zaledwie sto dolarów miesięcznie.
There are no contracts, no commitments, and you can cancel at any time.
Nie podpisujesz umów, nie bierzesz na siebie zobowiązań i możesz zrezygnować w dowolnym momencie.
Now, what value do you receive for your monthly membership payment?
A jaką wartość możesz otrzymać za uiszczanie miesięcznych opłat członkowskich?
For each one hundred dollars you pay into the plan, you earn and accumulate two hundred cruise dollars.
Za każde sto dolarów, które wpłacisz, otrzymujesz dwieście dolarów rejsowych. Dolary rejsowe to punkty kredytowe, dzięki którym możesz zarezerwować swoje wymarzone wakacje poprzez członkowstwo w naszym klubie.
Cruise dollars are credits to book your dream vacations through our membership club. Think of it as your fun and adventure account that literally doubles your contribution and dramatically increases your vacation purchasing power.
Pomyśl o tym jako o koncie poświęconym dobrej zabawie i przygodzie, które dosłownie podwaja twój wkład i znacząco zwiększa twoją zdolność finansową w kontekście wakacji.
And booking your Global Dream Cruise couldn't be easier.
Nasz najnowocześniejszy program rezerwacyjny jest łatwy w obsłudze i korzysta z najsilniejszych algorytmów wyszukiwania spośród tysięcy rejsów oferowanych w internecie.
Our state-of-the-art booking engine is easy to navigate and utilizes the most powerful search algorithms to find thousands of cruise deals on the internet. We show you only the very best cruises at rock-bottom prices.
Pokazujemy Ci tylko same najlepsze rejsy o najniższych cenach. Na naszej stronie zachowujemy całkowitą transparentność cen.
On our site, we're totally transparent with pricing. We show you the per person, per cabin, and per night fares, including all taxes and port fees.
Pokazujemy cenę za osobę, za kabinę i za noc, uwzględniając wszelkie podatki i opłaty portowe. Nie ukrywamy niczego.
Nothing is hidden. We have Global Dream Cruises visiting exciting port destinations all over the world, including the Mediterranean and Caribbean Sea and historical cities all over Europe and awe-inspiring Asia and all over North and South America.
Mamy wymarzone rejsy w skali globalnej, odwiedzające najbardziej ekscytujące porty całego świata, w tym na Morzu Śródziemnym czy Karaibskim i historyczne miasta całej Europy, inspirującej Azji oraz całej Ameryki Północnej i Południowej.
The prices you'll find for our Global Dream Cruises are on par with the cruise lines and any of the most popular cruise booking engines on the internet today.
Ceny za nasze rejsy nie odbiegają od cen oferowanych przez linie rejsowe oraz najpopularniejszych stron poświęconych rezerwacji rejsów dostępnych dziś w internecie. To prawda, za taką samą, równie niską cenę.
Yes, on par with the same low price.
Czy rozumiesz, o czym mówię?
Are you with me? So if a cruise line is offering a buy one, get one free fare, or a sixty percent off a second passenger fare, or thirty percent off the third and fourth guest, you'll be able to book that same low fare and then reduce it even further by using your cruise dollars to save more.
Linie rejsowe oferują nieraz promocje typu kup bilet, drugi dostaniesz za darmo lub sześćdziesiąt procent mniej za drugiego pasażera, albo trzydzieści procent mniej za trzecią i czwartą osobę. Ty będziesz mógł dokonać rezerwacji za tę samą, równie niską kwotę, a potem zmniejszyć ją jeszcze bardziej, wykorzystując swoje dolary rejsowe, by zaoszczędzić jeszcze więcej.
What we have is simply unmatched, unavailable anywhere because of our two-for-one offer.
To, co proponujemy, jest po prostu niezrównane, niedostępne nigdzie indziej dzięki naszej ofercie dwa za jeden.
Think about that. We're not discounting cruises. Your savings comes by paying the equivalent of fifty cents for each cruise dollar you use.
My nie obniżamy cen rejsów, twoje oszczędności biorą się z płacenia równowartości pięćdziesięciu centów za każdego dolara rejsowego, jaki wykorzystasz.
And how do we make this possible?
A jak sprawiamy, że to możliwe?
Without revealing all the details, it's actually quite simple.
Nie tłumacząc wszystkich szczegółów, można to wyjaśnić naprawdę łatwo.
Our two-for-one offer is in part possible because of the negotiated relationships we have with our booking providers combined with our recurring membership model.
Nasza oferta dwa za jeden jest po części możliwa dzięki wynegocjowaniu partnerstwu, jakie nawiązaliśmy z dostarczycielami naszych rezerwacji w połączeniu z naszym modelem powtarzalnego członkowstwa.
In addition, our innovative word-of-mouth marketing reduces overhead costs, eliminating the heavy investment in traditional advertising and call centers to book cruises.
Oprócz tego nasz innowacyjny marketing szeptany pozwala nam uniknąć kosztów stałych, znaczących inwestycji w tradycyjną reklamę i centra telefoniczne służące rezerwacji rejsów.
Here's what's really cool. Within your first year of membership, you can use up to sixty percent of your cruise dollars to book any cruise you want from the entire global inventory.
Oto coś naprawdę fajnego. W ciągu swojego pierwszego roku członkowstwa możesz wykorzystać do sześćdziesięciu procent swoich dolarów rejsowych, by zarezerwować jakikolwiek rejs spośród wszystkich dostępnych na świecie.
That's right. You can choose from over fifty-five hundred cruises all over the world.
To prawda, możesz wybierać spośród ponad pięciu i pół tysiąca rejsów na całym świecie.
We call these offers Global Dream Cruises.
Nazywamy tę ofertę Global Dream Cruises.
And it gets better. After twelve months of membership, you can now use up to seventy percent of your cruise dollars to book any cruise you want.
Ale to nie wszystko. Po dwunastu miesiącach członkowstwa możesz wykorzystać do siedemdziesięciu procent dolarów rejsowych w celu rezerwacji dowolnego rejsu.
That number increases to eighty percent after two years, ninety percent after three years, and one hundred percent after four years.
Liczba ta rośnie do osiemdziesięciu procent po dwóch latach, dziewięćdziesięciu procent po trzech latach i stu procent po czterech latach.
You see how you will save big time during year one, and as you remain a customer, you save even more.
Widzisz więc, że możesz zaoszczędzić grube pieniądze już w pierwszym roku członkostwa, a pozostając naszym klientem oszczędzasz jeszcze więcej.
Let me give you a quick example.
Pozwól, że przedstawię Ci prosty przykład.
You've been a member for three months.
Jesteś członkiem od trzech miesięcy.
You paid three hundred U S dollars in, and you've accumulated six hundred cruise dollars.
Wpłaciłeś trzysta dolarów i zgromadziłeś tym samym sześćset dolarów rejsowych.
You find the fun cruise you would like to go on, and the stateroom you want is seven hundred seventy dollars, which includes port fees and taxes for two people.
Znajdujesz fajny rejs, na który chciałbyś się wybrać, a kabina, którą chcesz zarezerwować, kosztuje siedemset siedemdziesiąt dolarów, co uwzględnia wszystkie opłaty i podatki dla dwóch osób.
Remember, this seven hundred seventy dollar fare is on par with the lowest published price on the internet.
Pamiętaj, te siedemset siedemdziesiąt dolarów jest równe najniższej cenie dostępnej w internecie.
When you check out your apply your eligible cruise dollars, at three months, you can use sixty percent of your cruise dollars, which is three hundred sixty cruise dollars in this case, to book this cruise.
Kiedy sprawdzisz, ile dolarów rejsowych możesz wykorzystać po trzech miesiącach, to będzie to sześćdziesiąt procent dolarów rejsowych, czyli trzysta sześćdziesiąt dolarów rejsowych. W tym przypadku, wykorzystując dolary rejsowe, musisz wyłożyć z własnej kieszeni tylko czterysta dziesięć dolarów za ten rejs.
Now, using your cruise dollars, you would only pay out of pocket four hundred ten dollars for this cruise. And since your three hundred sixty cruise dollars only cost you a hundred eighty dollars, so two for one, you would have saved twenty-three percent on this cruise.
A ponieważ twoje trzysta sześćdziesiąt dolarów rejsowych kosztowało cię tylko sto osiemdziesiąt dolarów, to w rezultacie twoja całkowita oszczędność na tym rejsie wyniesie dwadzieścia trzy procent.
twenty-three percent lower after buying the lowest published price.
To oznacza, że płacisz o dwadzieścia trzy procent mniej niż najtańsza opublikowana oferta tego samego rejsu w internecie.
And you still have two hundred forty cruise dollars left over to save even more for your next cruise.
A wciąż posiadasz pozostałe dwieście czterdzieści dolarów rejsowych, aby zaoszczędzić jeszcze więcej na swoim następnym rejsie.
Now imagine that instead you were to wait one year before booking a cruise.
Ale wyobraź sobie, że zamiast tego poczekałbyś cały rok, zanim zarezerwujesz rejs.
You would have accumulated over twenty-four hundred cruise dollars, and if that cruise you wanted to go on had a total cost of one thousand three hundred sixty-seven dollars for two people, including port fees and taxes, and after applying your cruise dollars, you would have saved fifty percent on this cruise with zero out-of-pocket cost.
Zgromadziłbyś ponad dwa tysiące czterysta dolarów rejsowych, a jeśli twój wybrany rejs kosztowałby cię tysiąc trzysta sześćdziesiąt siedem dolarów za dwie osoby, wliczając podatki i opłaty portowe, to po wykorzystaniu swoich dolarów rejsowych zaoszczędziłbyś pięćdziesiąt procent ceny tego rejsu. I nie dokładałbyś nic z własnej kieszeni.
And what's even better is that you'd still have over one thousand cruise dollars to book another cruise that year or the following year.
A co jest jeszcze lepsze, to wciąż pozostałoby ci ponad tysiąc dolarów rejsowych, by zarezerwować jeszcze jeden rejs w tym czy kolejnym roku. Jeśli w tym roku nie możesz pozwolić sobie na wakacje, żaden problem.
If you can't vacation this year, no problem. That just means you'll have even more purchasing power the following year because cruise dollars roll over and never expire as long as you remain an active member.
Oznacza to po prostu, że będziesz mieć jeszcze większą siłę nabywczą w kolejnym roku, ponieważ dolary rejsowe przechodzą na kolejny rok i nigdy nie wygasają, pod warunkiem, że pozostajesz aktywnym członkiem klubu.
If you ever stop your monthly membership, you'll have up to twelve months to reactivate your account.
Jeśli kiedykolwiek przerwiesz aktywność członkowską, wciąż pozostaje ci dwanaście miesięcy na reaktywowanie swojego konta.
It's that flexible. Are you beginning to understand how an Incruises membership can literally save you thousands of dollars each and every year?
To naprawdę aż tak elastyczne. Czy zaczynasz rozumieć, jak członkostwo w Incruises może pozwolić ci zaoszczędzić dosłownie tysiące dolarów każdego roku?
Remember, cruising is already thirty to fifty percent cheaper than most land vacations, and with our membership savings, you'll be going on luxurious vacations for far less than what it would cost you when you account for meals, entertainment, transportation, and so on.
Pamiętaj, rejsy są już teraz o trzydzieści do pięćdziesięciu procent tańsze od większości wakacji lądowych, a dzięki naszym oszczędnościom będziesz korzystał z luksusowych wakacji za znacznie mniejsze pieniądze, niż gdyby uwzględnić posiłki, rozrywkę, transport i inne wydatki.
And what's even more compelling is that when you get back from your vacation, you don't owe a cent to anyone.
A co jeszcze bardziej przekonujące, to kiedy wracasz z wakacji, to nie jesteś nikomu winny ani centa.
Zero. You are totally stress-free.
Całkowicie zero stresu. Wyobraź sobie ten spokój ducha, kiedy masz świadomość, że będąc na wakacjach, jednocześnie odkładasz pieniądze na kolejne ze względu na nasz model powtarzalnego członkowstwa.
Imagine the peace of mind knowing that while you were on vacation, you are already saving the money for the next vacation because of a recurring membership model.
Popatrz, gdybyś ograniczył się tylko do jednego rejsu Global Dream Cruise rocznie, to i tak odhaczysz wszystkie miejsca na swojej liście marzeń, jednocześnie oszczędzając tysiące dolarów w porównaniu do standardowych cen.
Look, if all you did was take one Global Dream Cruise per year, you will check off every destination on your travel bucket list, while at the same time saving thousands over the normal prices.
Życie jest krótkie. Nikt nie dożywa swoich dni żałując, że nie spędził więcej dni w biurze, a mniej w podróży.
Life's too short. No one gets to the end of their life and wishes they had spent more time in the office and traveled less.
Jest dokładnie przeciwnie.
It's clearly the opposite.
Czy możesz wyobrazić sobie, ile możesz mieć radości poznając świat, podróżując w komfortowym stylu i gromadząc piękne wspomnienia na całe życie ze swoimi najbliższymi?
Can you imagine how much fun you'll have seeing the world, traveling in comfort and style, while creating lifelong beautiful memories with your loved ones? I'm telling You. There's no comparison to our membership anywhere in the market.
Więc moje jedyne pytanie brzmi, czy w to wchodzisz? Zdecyduj się. Wejdź na pokład.
So my only question is, are you in?
Nie mogę doczekać się spotkania z Tobą podczas jednego z naszych nadchodzących rejsów Global Dream Cruises.
Let's go. Get on board now. I can't wait to meet you on our upcoming Global Dream Cruises.